Proszę bardzo.
Co to za wielki gigant? Powiedz mi, co tu się znajduje w środku?
Smash Boss, nasz burgerek, chyba najbardziej popularna pozycja w karcie. 2 razy 110 kraftowej wołowiny mielonej i robionej przez nas, czyli razem 220 gramów mięsa, konkretny kotlet.
Wołowinka. Cóż za gigant.
Tak.
<laughs>
Krążki cebulowe, pikle, bekon cheddar, sos amerykański i sos sriracha mayo. Wszystko tworzy kompozycję, myślę, sam spróbuj, całkiem smaczną.
Kręcę głową, bo niepotrzebnie zjadłem troszkę też przed, ale na pewno muszę go teraz wcisnąć i spróbować, bo wygląda naprawdę soczyście i smacznie. Bekonik, tak, tutaj widzę boczek, pikle, no jest tu dużo.
Kraftóweczka, sosy robimy sami, mięso tak samo, także wszystko wychodzi z naszej kuchni, nie ma tutaj żadnych półproduktów ani mega gotowych sosów, także
O! To jaki to jest sos?
amerykański i sriracha mayo.
O, czyli na ostro. Tak, delikatnie.
Delikatnie. Mamy pozycję bardzo ostrą, jak napalony Johnny.
Aha.
Tam występują i papryczki jalapeno i ostry sos na bazie Carolina Reaper. Ten jest delikatnie muśnięty pikanterią. Myślę, że do zjedzenia nawet dla ludzi, którzy nie przepadają za pikantnymi nutami.